Siemaneczko, z tej strony Dzonyteam, gdzie zagramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, jest to oczywiście sezon trzeci. Z tego co pamiętam, to chyba dwudziesty pierwszy odcinek. Eee, także w tym odcinku zajmiemy się już żniwami. Tu jak widzicie sobie przygotowałem case'a Maxxuma sto czterdzieści, tutaj z przyczepą. Eee, taką dosyć, dosyć pojemną, myślę. Będziemy sobie bizonem oczywiście kosić, tylko pójdę pokazać może, y, co zostało zakupione, a mianowicie zakupiłem sobie dwa pola. Y, zakupiłem sobie to pole tutaj, to małe. <clears throat> I sobie jeszcze jedno pole zakupiłem, ale myślę, że na nie to już sobie pojedziemy traktorem, bo i tak będziemy tam kosić dzisiaj. E, także bierzemy traktor. Dobra, jak widzicie, mam dosyć sporo pieniędzy na koncie, ale to właśnie przez to, że byłem w lesie. Też między innymi właśnie zakupiłem sobie te pola, jak widzicie, dosyć sporo mi jeszcze pieniędzy zostało. Także myślę, że jeszcze na pewno coś sobie w banku oddamy. Wolne, wolne. Także lecimy. Także kejsikiem dzisiaj sobie będziemy odwozić. Pustą przyczepę, pustą, tak. Hmm, tutaj sobie wjedziemy do tartaku może. Czy może nie tyle co do, do tartaku, ale tutaj, o. Tak sobie staniemy. Ja myślę, że dosyć spoko. O, i tutaj to pole właśnie jeszcze zakupiłem. Jak widzicie, też dosyć, ono jest dosyć spore. Także idziemy po kombajn. <clears throat> Pójdziemy tutaj polem, będzie bliżej. Nie chcę używać tego przyspieszenia dużego, tego speeda na trójeczce. Dlatego idziemy sobie tak powoli. Bo w niektórych miejscach są spadki F P S-ów, to są wtedy ściny. Po prostu nie chcę tego. Dlatego sobie na spokojnie pójdziemy do bizona. O, dobra. Odpalamy go. Odpalił. Header do góry. No i co? Lecimy. Także lecimy sobie na to, na, na tamto pole.
No bizonem trochę dłużej to zajmie, bo wiadomo, wolniejszy jest. Kurde, ale mnie tu nim nosi. <clears throat> Tędy nie wyjedę, muszę jechać tutaj. Ale to tam mniejsza o to, ważne, że mam ten drugi wyjazd tutaj. Jak widzicie, już moje... Tu jest jęczmień chyba, też już dojrzał. Koguta włączymy. O ile mamy, ale raczej mamy. Dawno nie jeździłem tym bizonem, także nawet nie pamiętam już. Mamy koguta. Tak, tu mamy wolne, wolne. Troszkę czasu nam to zajmie, koszenie tym bizonem, ale myślę, że chociaż sobie to pole skosimy na tym odcinku tym bizonem. Widzicie, klapa się roztworzyła już. Dobra. A to jedziemy tam do góry sobie, wjedziemy już tam. No, tutaj sobie wjedziemy ładnie wjazdem. E, także odpalamy naszą bestię. Ciekawe ile na godzinę możemy kosić. pięć na godzinę, zabójcza prędkość. Czemu ja... Coś się zbugowało lekko. Yy. Dobra, już naprawiłem. Koguta wyłączę, bo mi niepotrzebny. Będę chciał skosić całe pole na odcinku, zobaczymy ile nam minut wyjdzie. Ale trzydzieści minut, wiecie, nie chciałbym przekroczyć. Ale myślę, że się uda wyrobić w międzyczasie. <clears throat> W tym czasie, o. Ale szeroki pokos wali.
O, właśnie mam dostać nowy kombajn na testy. Także akurat mi się przyda, bo sobie zakupiłem więcej tu. O, to taki pokos by mógł być jak ten tutaj. O, widzicie. O, tam dalej już się rozjechał. Yy, właśnie mówiłem, kombajn mamy dostać na testy. Yy, zarówno jak i prasę. Ale prasę to już mówiłem wcześniej. Teraz cofniemy teraz. I opuszczamy i do przodu lecimy. To sobie poprzeczniaka wytnę. No widzicie, tutaj dopiero sobie dojeżdżamy do końca tego poprzeczniaka. A jeszcze kawałek, jeszcze jedna prosta i mamy w sumie jedno kółko zrobione. Tak tutaj chwilę czekam, żeby przestało sypać. Yy, z tyłu już przestała sypać ta słoma. Bo ona po prostu chcę mieć w miarę proste pokosy, a nie jak niektórzy mają takie, wiecie, porozjeżdżane po wszystkie strony. <clears throat> Potem ciężko to się prasuje, prasuje. O ja nie, nie. <clears throat> Napiję się wody. Nam się lekko zjechało, ale udało się to opanować. <clears throat> Już mamy prawie dziewięć minut, także tym bizonem trochę tu zejdzie. O, zaraz sobie sprawdzimy, ile mniej więcej na jeden zajmuje nam objazd dookoła.
Ojej, no jednak pięć na godzinę to nie jest jakaś zabójcza prędkość, ale wiadomo, bizony przeważnie tak koszą. Włączył sobie początek, ale mógłby zwiększyć. Mam autokombinez, także dobra. Sobie wycofamy ładnie, mamy dziesięć minut, także sprawdzimy, ile nam zajmie objazd dookoła. Wiadomo, za każdym razem będzie troszkę mniej. Mniejszy ten przejazd, bo poprzeczniaki odchodzą. Już mamy ponad dwadzieścia sekund przejazdu w jedną stronę. Czyli myślę, że w około trzech minutach się wyrobiamy, tak? Mniej więcej, może nawet nie. cztery minuty myślę, że tak się gdzieś wyrabiam. Zobaczymy zresztą. No i co, także jak widzicie, tu jeszcze kosimy naszym bizonem. O, tutaj troszkę ominęliśmy. No kurde. Będziesz mnie tu denerwować, nie będziesz trzeba tu skosić. O, nie, jednak skosił. Dobra. Co my sobie jeszcze jedną poprzeczniak wytniemy. No zajęło nam półtorej do minuty dojechanie tutaj do końca. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. <clears throat> Aby fajne ujęcia porobił ze żniw. No na pewno będę chciał nagrać jakiś filmik ze żniw i go wrzucić. Taki na szybko. Kilka ujęć wystarczy, myślę. Ojeny.
Także teraz z powrotem tu lecimy. Może sobie puścimy. Albo dobra, już sobie pojeżdżę. Nie lubię kosić w farmingu przeważnie. Jeszcze bizonem to już w ogóle. Ym, zi-, muzyka też pochodzi dokładnie z tego samego, e, źródła, które mieliście w, y, w opisie, y, na YouTube. Tam był właśnie ten, y, pan. Nie wiem, jak go nazwać. No ta osoba, która właśnie tworzy te muzyki. Ciekawe, ile nam tu sypnie. Ze dwie przyczepy? Gdzie? Co ja mówię? Mówię, przyczepka może będzie. Gdzie dwie? Nie wiem, skąd mi się wyrwało te dwie. Tak jakoś. Ja myślę, że gdzieś tutaj się prze-, się przetnę. Okej. To w miarę, żeby prosto pojechać, a i tak już widzę, że skrzywiłem. <clears throat> Mamy sześćdziesiąt procent zbiorników, jak wy to widzicie. A półpicia sobie mogę wyłączyć, bo mi niepotrzebne. No i zaraz tu zasnę dosłownie. Się oczy zamykają. Ale chcę nagrać ten odcinek. Ponieważ wiadomo, jutro niedziela, nie będę miał czasu. No a właśnie wczoraj był piątek i też nie było odcinka, chyba z tego co pamiętam. Albo był. Dobra, mniejsza o to. Jeżeli nie było, to yy, miałem sporo pracy, muszę wam powiedzieć. Też nie miałem czasu, kiedy wrzucić. Wyrenderować co dopiero. Jednak renderowanie takiego dłuższego filmiku już do trzydziestu minut trwa półtorej godziny. Nie wiem, czemu to aż tak dużo czasu zajmuje. Ale dobra. Bo najważniejsze, że jest w H D.
Jak tam wyglądamy w zbiorniczku? siedemdziesiąt procent prawie. Myślę, że to się spoko. Odcinek będzie. O nie, w kolejnym odcinku chyba sobie pojedziemy do lasu. Zobaczymy zresztą, co tam będziemy robić. Ja troszkę inaczej usiądę może. Ej, nie. Mamy totalna zamuła zapała. No mamy już siedemnaście minut, niedługo będzie. szesnaście i pół minuty można to powiedzieć. Nawet więcej. No teraz minęło dokładnie jakieś siedemnaście minut. Kurde, sorry za to, że walę mikrofon, ale tak jakoś rękami to. Dobra. Myślę, że odcinek spoko będzie. Kurde, myślę, że zdążę, zdążę. Albo bynajmniej chciałbym skosić to całe pole na odcinku. Wiadomo, już y, maszyn nie będę sprowadzał na gospodarstwo, ale chciałbym skosić chociaż to pole. Też nie wiem, jak to się uda, bo już mamy siedemnaście i pół minuty. Tak widzicie, troszkę biorę tak połową headera, ale chciałem to w miarę wyrównać. Czy tak troszkę tak średnio mi to wyszło. Dobra. No tu mamy, mamy osiemdziesiąt pięć procent. Myślę, że rurę można już rozłożyć. No do końca myślę, że dojedziemy na pewno. Tylko trochę dziś cisza dzisiaj na tych odcinkach, no ale mówię. Eee, <clears throat> O, dobra, tutaj cofniemy, weźmiemy sobie tego małego. Tutaj, czyli tak na raz nie weźmiemy. To jest bardziej niż pewne. Już trzy i pół tony wchodzi w ten kombajn. Chyba. Coś koło tego. Mamy trzy dwieście, trzy trzysta zaraz będziemy mieli. To dosyć sporo, dosyć spory ma zbiornik. Jak na Bizona. Sam kombajn sobie nie jest duży, ale on ma dosyć duży header. Bo tak akurat nachodziło między, równo z tymi kołami, może troszkę lekutko, tak wysunięte, ale nie aż tak mocno. To fajnie wyglądało, muszę powiedzieć. A mamy dwadzieścia minut już odcinka. Kurde, nie wiem, czy zdążymy skosić to na odcinku. Zatrudnię sobie tu pracownika. Pójdziemy sobie po traktor. O, tu jakie dziury. No troszkę depniemy sobie. Nie ma opcji całego pola na pewno w odcinku nie skosimy, chociaż mamy dwadzieścia jeden minut. Tak do pół godziny takie maksimum. Kurde, szkoda, że ten bizon taki wolny. Czy on tu za czym wysypie? Ale najlepsze jest to, że w końcu mam dobry przyczepnik, na które chcę sypać. Pamiętam pierwszy odcinek ze żniw na tej serii, jak nie chciałem na przyczep sypać, to był po prostu dramat. Tu wszystko sypie, jak widzicie, także jest dobrze. Chociaż może, może byśmy byśmy... No tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć przejazdów tam, na tamtym dużym pasku, a tutaj jest no ten, no i kawałek.
Dobra. Myślę, że rury nie urwie, nie urwało. Dobra. Sobie wycofamy ładnie. Dobra. Jeszcze tu taki mały, jak to ujmę, taki klinik nam został, no w sumie klinik klinikiem. Ale na klin to to nie wygląda. Fajnie tam się wsypuje jakoś, widać? Nie widać. Z tego nic. Dobra, jeszcze z tym. Klapy nie mogę bardziej otworzyć. Jedynie uchylić. Tak jak to właśnie tam widzicie. Mogliśmy jechać na to mniejsze pole, już byśmy mieli po odcinku. Dawno. Tak to się będziemy męczyć. Dobra, może kamery zewnętrzne będzie jeździł, bo tak co chwilę przeskakuję, przeskakuję. Nie mogę się zdecydować. dwadzieścia trzy minuty już ponad. Może akurat fajnie mi zostanie z dwa przejazdy, może trzy. Sobie screena fajnego zrobię. Też trzy przejazdy może nie, bo tam cztery może są zaledwie. No nie wiem, ja tak wnioskuję, że tak mi wyjdzie, ale nie wiem. Bo tutaj, tutaj nie, pojedziemy sobie tam do góry. Dobra, może sobie zatrudnię pracownika, on troszkę szybciej pojedzie przynajmniej. siedem, osiem na godzinę mu ustawię. Żeby to osiem będzie jeździł, będzie o wiele szybciej niż pięć na godzinę. Czy nam się uda tego pola skosić? Teraz dwa, trzy, cztery. No może źle policzyłem. Zaraz będzie dwadzieścia pięć minut. Już powoli się zbliżamy do końca tego odcinka. Ojej. Dobra, lecimy teraz z tamtej strony. No coś mi tu nie grało, chciałbym... O dobra, teraz może, może kosić.
Ja muszę powiedzieć, dosyć fajne ujęcia by z tego wychodziły tutaj. Jeszcze ze cztery te takie minimalne przejazdy takie zostały. Dobra. Się troszkę pracownikiem posłużę, ale on szybciej jeździ ode mnie. Bynajmniej może szybciej niż ja. Mamy dwadzieścia sześć minut odcinka. Także już powoli będziemy kończyć. Chociaż może się skończyli. Co pójdę małą miniaturkę zrobić. On się tu zbliża, tak se. Żeby fajnie cyknąć tą fotkę. Dobra, udało się. Zrobiliśmy sobie screenshota. No, jak widzicie, tutaj dosyć szybko jeździ pan kolega. Dobra, dobra jest. Mam dwadzieścia siedem minut już. Może, może, może skończymy to pole. Zobaczymy, zobaczymy. Takie będzie teraz na szybko. A jeżeli się przedłuży odcinek więcej niż pół godziny, to myślę, że tak niedużo, minutę. To maksymalnie będzie więcej minuta. <clears throat> Też myślę, że nie powinien. Jeszcze półtora przejazda mi zostało. W sumie no, pracownika, bo zatrudniłem pracownika, żeby on to szybko skosił. Bo chcę to pole jednak skosić na odcinku. No zawsze właśnie nigdy nie mogłem skosić pól na odcinku, bynajmniej na tej mapie. Mogłem się wyrobić, jedynie jak tam były te małe. To wtedy zdążałem. Ale jak właśnie takie większe troszkę, to już się nie można wyrobić. I tak to właśnie jest, no jak tu jest. Dobra, jedź pan. Jadź pan, bo dwadzieścia osiem minut jest. No, skończ. Może dosyć spoko.
Tak, bizonek dosyć spoko. Już się troszkę ubrudził, jak widzicie tutaj. Dosyć sporo się w sumie ubrudził. Ale już się zastanawiam, rozglądałem się już też nad nowym kombajnem. Bo tym bizonem coraz więcej hektarów wiadomo już jest. Też bizonem obrabiać to tak troszkę już wstyd. Że tak to ujmę. Zresztą w sumie bizonem wstyd, no. Bizon niby Polska chyba moc, nie? Dobra, on tu sobie będzie kosił. Skończę bynajmniej ten kawałek. Tu dużo nie, nie wyszło, jak widzicie, z tego pola mamy. Na przyczepie mamy trzy i pół tony. Tutaj będziemy mieli dwie tony może jak dojedzie do końca, czyli mamy pięć i pół tony z tego pola. Szału nie ma. No i tak idealnie myślę. Taki fajny odcinek wyszedł, trzydziestominutowy. Z tego pola akurat całe skosiliśmy, no w sumie pracownik mi pomógł, ale skosiliśmy. Yy, dobra, jeżeli ci się spodobało, dobra, zostaw łapkę w górę. Yy, o kurde, światła. Jeśli ci się spodobało, to zostaw łapkę w górę. Oczywiście, jeżeli nie subs-, nie subskrybujesz mojego kanału, to warto to zrobić, żeby być na bieżąco w moich filmikach. No i co? Do kolejnego razu. Trzymajcie się. Cześć!